Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem poruszyć taki temat, różnicę między malowaniem w plenerze a malowaniem w pracowni. Bo to są różnice dosyć istotne, ale jak sobie ktoś tego nie uświadomi, to wchodzi na tak zwaną minę. Skąd to wiem? Otóż podczas mojego liceum, to było Liceum Sztuk Plastycznych, pięcioletnie, zarówno pracowaliśmy w pracowniach, jak i malowaliśmy w plenerze. Więc ja się do tego trochę przyzwyczaiłem. Na studiach po pierwszym roku był obowiązkowy plener i trochę mnie dziwiło, że niektórzy z moich koleżanek, kolegów na tym plenerze nie bardzo dawali sobie radę. Ale problem uświadomiłem sobie dobitnie, kiedy już po studiach pracowałem na akademii i kiedy ze studentami wyjeżdżaliśmy w plener, to wtedy w pełni już wiedziałem, na czym polega ten problem. Otóż studenci, którzy nie byli w Liceum Sztuk Plastycznych, nawet bardzo zdolni, przez pierwszy rok studiów pracowali rzetelnie, malowali bardzo fajne martwe natury. W momencie, kiedy znajdowali się w plenerze, zupełnie nie mogli ogarnąć tego, co mają zrobić z obrazem. Ja to tutaj rozłożyłem na takie czynniki pierwsze. Czym się różni martwa natura od pejzażu? Po pierwsze, jeżeli malujemy w pracowni, malujemy martwą naturę, to mamy stałe warunki pracy. Czyli jeżeli jeszcze pracownia ma okno od północy i słońce nam nie zagląda do wnętrza, nie wędruje po martwej naturze, to mamy stabilne te warunki. Możemy wrócić do pracy, możemy kontynuować. Natomiast jeżeli malujemy w plenerze, rano jest inaczej, wieczorem jest inaczej. Pierwszego dnia zaczynamy malować obraz, jest słońce, drugiego dnia jest pochmurno, trzeciego przerwa, bo jest deszcz. Potem chcemy skończyć obraz, ale obraz nie możemy skończyć, bo pada, po obiedzie przestaje, idziemy skończyć.
Zaczynaliśmy, światło było z lewej, kończymy, światło jest z prawej, no jest problem. Następna rzecz, chyba najważniejsza. W pracowni jest światło zimne, a cienie są raczej ciepłe. No, jeżeli ktoś ma pracownię pod zachód, no to wieczorem, kiedy się pojawia słońce, no to ono jest ciepłe. Natomiast do południa zwykle światło jest chłodne. W plenerze jest zupełnie odwrotnie. W plenerze światło jest ciepłe, cienie są chłodne. Czasami jest to mało dostrzegalne. Czasami, kiedy zachodzi słońce, jest to bardzo wyraźne. Albo w dzień słoneczny w zimie. Natomiast to przestawienie się jest trudne, bo ludzka natura ma swoje przyzwyczajenia. Jeżeli malujemy przez rok i już wiemy, już żeśmy sprawdzili, że to światło jest chłodne, wychodzimy w plener i odruchowo światło robimy chłodne i po dopiero jakimś czasie zdajemy sprawę, że trochę żeśmy się nie skupili, nie zaobserwowaliśmy tego i wychodzi nam to, co wychodzi. Kolejna rzecz. Malując w pracowni, mamy dosyć łatwy wybór kadru. No bo jeżeli jesteśmy studentami, profesor czy asystent ustawił martwą naturę, no to wiadomo, że odchodzimy od tej martwej natury na parę kroków, ustawiamy sztalugę, nic się nie zmienia, malujemy. Natomiast w plenerze, no cóż, patrzymy przed siebie, no fajne motywy, ale obrócimy głowę, no też fajne motywy. Za nami, no też fajne motywy. Czasami trudno podjąć decyzję co do wyboru tego miejsca, gdzie mamy się zatrzymać i malować obraz. Po prostu natłok tych bodźców wizualnych, tego wszystkiego, co nas otacza, jest tak duży, że zamiast nas mobilizować do pracy, nas ten ogrom wręcz przeraża. Ale po paru próbach zwykle to wszystko daje się poukładać. Kolejna rzecz. W pracowni można obraz kontynuować bardzo długo. Natomiast w plenerze, szczególnie jak trzeba wrócić do domu, no to już tego obrazu nie możemy skończyć.
No i wtedy jest problem, czy mamy ten obraz kontynuować w pracowni z pamięci. No jeżeli jest dobrze zaczęty, mamy dokumentację, mamy szkice, no to jak najbardziej można go skończyć. Jeżeli nie mamy takiej dokumentacji, nawet żeśmy jakiegoś zdjęcia nie zrobili, no to już jest wtedy no troszeczkę, no trochę kłopot. A wyjazd po miesiącu w to samo miejsce, no to już będą zupełnie inne kolory, no tego się za bardzo nie da zrobić. Ostatnim problemem jest to, że w pracowni zwykle gromadzimy wszystkie przybory, mamy zapas farb, mamy no właściwie warunki takie dosyć komfortowe. Jeżeli zapomnimy zabrać w plener tubki żółtej farby, bo gdzieś żeśmy kończyli obraz, gdzieś żeśmy ją przełożyli i tak dalej, no to w zasadzie całe malowanie, no to jest męka, no bo jak zastąpić żółtą farbę? Dlatego my, jeżeli mamy jakąś pracownię, mamy ochotę malować, wchodzimy do tej pracowni i zabieramy się do pracy. Natomiast jeżeli jedziemy w plener, to ja zawsze proponuję przynajmniej dzień wcześniej, na spokojnie, skompletować sobie wszystkie przybory, wszystkie elementy i dodatkowe rzeczy, które będą nam w plenerze pomagały, po to, żeby się zająć czystą twórczością, żeby to malowanie w plenerze było dla nas przyjemne, a nie żebyśmy po prostu przyjechali, sprawdzili, że no, mamy wszystko, tylko farb nie mamy i no, fajna wycieczka, wracamy do domu. Także tych różnic, proszę Państwa, między malowaniem w pracowni a malowaniem w plenerze jest dosyć dużo. Natomiast jeżeli się przygotujemy do tego odpowiednio, to i tu, i tu zapewne będziemy mogli czerpać ogromną satysfakcję z dzieł, które stworzymy. I oczywiście tego życzę.